Kapustki. Kapustka, jego pierwszy mecz od pierwszej minuty w narodowej reprezentacji. Milik, gol! Fantastyczny początek meczu polskiej reprezentacji. Trzecia minuta, jeden do zera. To jest złoty chłopak, Bartosz Kapustka, osiemnastolatek. Przez, nie wiem, dziesięć minut gry w reprezentacji ma dwie bramki i dwie asysty. Nie można zacząć lepiej. Pytanie, jak ktoś zaczyna grę w kadrze od takiego poziomu, to co będzie dalej? Dziesiąta bramka Arka Milika.
Teraz powtórka tej akcji, popatrzmy. Przejął piłkę Bartosz Kapustka, natomiast tutaj doskonałą pracę wykonał Arkadiusz Milik, który cały czas balansował, tańczył, szukał pozycji. Wolnej pozycji za plecami defensora czeskiego i w tym ostatnim momencie zdołał wyskoczyć, skontrować doskonałe dośrodkowanie. Tutaj no dostarczył idealny punkt piłkę Bartosz Kapustka.
Na trybunach Arek Milik tym razem w narożniku boiska. Dwunasta minuta.